Ja.
Trzy! No, gdzie jeszcze są? Ja widzę.
Jeszcze to jedno tutaj.
To ile już masz jajek?
Cztery jeszcze.
To jeszcze?
To jeszcze musisz cztery znaleźć.
Jeszcze cztery.
Rozglądaj się.
No
Pięć.
No, szukaj, szukaj, kolego.
szukaj. Rozglądaj się.
<laughs> Mam jajek.
Szukaj. A tam gdzieś w ogródku nie będzie?
No.
Popatrz.
Zaraz.
No szukaj w ogródku, misior.
No tam chyba nie ma. Szukaj, szukaj. Ja już widzę chyba.
Szukaj jajeczka.
Widzisz? No, podejdź do płota. I idź do płota. Idź w stronę piaskownicy, to ci powiem.
Gdzie tu jest jajo? Gdzie tu jest jajo?
Idź w stronę piaskownicy.
Gdzie tu jest jajo?
Ale...
A ja je widzę!
Ja, ja też.
Ja widzę jajo. Ciekawe, czy Maksek znajdzie.
Widzisz jajo?
No to już zbieraj.
Trzeba je jakoś wyciągnąć. Dasz radę, czy tata ma ci pomóc? Ale jesteś silny.
Jest! Już ma piąte jajo.
To jeszcze trzy. No rozglądaj się.
Szukamy jeszcze trzech jajów.
Hmm, hmm, hmm.
Mm, gdzie tu mogą być jaja?
Ja.
No, masz już pięć.
To szukaj.
Jeszcze trzy. Jeden, dwa, trzy.
No masz na razie mało. Szukaj, dalej idziemy.
No.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
No idź, szukaj.
Gdzie jest?
No szukaj dobrze jajeczek.
Gdzie jest jajko jedno? O, jeszcze to jajko! Jeszcze te drugie.
Sześć. Jeszcze dwa jajka musisz znaleźć.
To ja ci podpowiedź dam, Maksek. Kieruj się w stronę domku. To znajdziesz.
No, chodź. Szukamy jajów.
Jajo. O, jeszcze to, jeszcze to. Jeszcze to jajko tutaj.
Brawo! Jeszcze jedno jajo.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Gdzie jest jeszcze jedno jajo?
Siedem.
No dobrze się rozglądaj.
O, jeszcze te jajko tu.
I ostatnie znalazłeś.
Brawo! Ile masz jajek?
Brawo! Brawo ty!
Osiem!
Osiem masz. No to do...
Ale ty jesteś duży.
znalazłeś. Brawo.